Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/sekielski. Zostań naszym patronem.
Dzień dobry, Karolina Opolska, to jest Teoria Spisku, program na kanale YouTube'owym Sekielski Brothers Studio. A dzisiaj moją gościnią jest Jana Tsekh, współautorka podcastu Jazda po gwiazdach w Radiu Newonce.
Dzień dobry. Ponownie.
Ponownie, dlatego że rozmawiałyśmy kilka tygodni temu i wtedy tłumaczyłaś mi podstawy astrologii. Ja udawałam, że cokolwiek z tego rozumiem, ale szczerze mówiąc naprawdę mnie to zainteresowało i w chwilach wolnych staram się nieco ten temat zgłębiać. Natomiast umówiłyśmy się wtedy, że spotkamy się tu jeszcze raz i że wtedy wykonasz na żywo, na mnie, niczego się nie spodziewającej i nieprzygotowanej, tak zwany kosmogram.
Tak.
No więc zaraz to zrobimy, ale zanim się tym kosmogramem zajmiemy, to powiedz w ogóle, co to jest. Przypomnij właściwie, co to jest.
Kosmogram jest to taki personalny wykres tego, z jaką energią rodzimy się na świecie. Zależy od dnia, godziny, miejsca urodzenia i to jest tak jakby ja lubię to nazywać screenshot nieba w tym właśnie miejscu i momencie, czyli rodzisz się i różne planety, Słońce, Księżyc są w różnych pozycjach wtedy, nie? I w tym momencie, jak ty się rodzisz, to tam, gdzie one są, określa, jakie masz predyspozycje w różnych dziedzinach swojego życia. Więc to jest takie nasze kosmiczne DNA, powiedziałabym.
A jakie dane są potrzebne do tego kosmogramu?
Dzień, miesiąc, rok, godzina urodzenia oraz gdzie? Czy w Warszawie, czy w Nowym Jorku.
Gdzie?
No tak, no bo to zależy, wiesz, od punktu siedzenia.
No właśnie, bo się zastanawiałam, podałam ci te dane, może z litości dla mnie nie będziemy mówić dokładnie, jaki to był rok, możemy powiedzieć, jaki dzień i jaka godzina i jakie miasto. I zaczęłam się zastanawiać, że przecież w różnych miejscach świata ten rzut nieba będzie zupełnie inny, czyli miejsce też jest ważne.
Dokładnie tak. Tak jest.
No dobrze, to ja teraz podałam Janie, że urodziłam się 10 września pewnego pięknego roku o godzinie 12:25. Dziękuję ci, mamo, że pamiętałaś dokładnie.
<laughs> Dziękujemy.
<laughs>
Bez ciebie ten podcast by się nie odbył. <laughs>
Tak, godziny mojego porodu. Warszawa. I co wyszło?
No dobra, to zacznijmy.
I teraz taki tylko wyjaśnienie. Ja nie przygotowywałam się wcześniej, nie sprawdzałam sobie tego w internecie, więc cokolwiek teraz Jana powie, ja usłyszę to po raz pierwszy.
Oczywiście to robimy taką lightową wersję, bo o kosmogramie można gadać i gadać. Musiałybyśmy się tutaj zamknąć na cały weekend prawdopodobnie. No ale zrobimy tak po kolei, po prostu wszystkie takie najważniejsze punkty. Ja będę opowiadała jakby co oznacza sam na przykład ascendent, czy słońce za co odpowiada, i potem będziemy opowiadać, co jest u ciebie.
Mhm. Tak, robimy wersję dla laików z wytłumaczeniem wszystkich pojęć astrologicznych.
Więc tak jest. Tak jest. Tak, pokrótce. Ascendent, czyli to jest coś, co określa, jak ludzie cię postrzegają na pierwszy rzut oka i jak ty postrzegasz świat, w sensie taki twój pierwszy filtr.
I ascendent masz, moja droga, tak jak ja, w Skorpionie, czyli to jest energia taka bardzo przyciągająca, magnetyczna i osoby w Skorpionie mają na przykład bardzo takie wyraziste spojrzenie, że potrafią spojrzeć na kogoś i przeczytać go od razu, taki trochę rentgen w oczach.
Cała ja.
No oczywiście, <laughs> cała ja również. I jest to taka dosyć, na przykład ubiór może być taki mroczny, nie? Że tak na czarno i że lubimy tak troszkę, no jakby tak jest. No i te tatuaże na przykład też bardzo mocno się wpisują w ascendent Skorpioni, bo to jest taka mroczna dosyć energia, ale ja ją bardzo lubię na przykład. Ona daje intensywność, więc ludzie cię postrzegają jako intensywną osobę.
Ale to nie ma nic wspólnego ze znakiem zodiaku Skorpiona.
No trochę ma, bo jednak posługujemy się cały czas archetypami, więc one będą te same, ale oczywiście w różnych położeniach będą rzutowały na inny obszar jakby twojego jestestwa. No akurat Skorpion zawsze jest taki, jak powiedziałam, tylko wiesz, na przykład jeżeli będzie to w Skorpion w Wenus, która odpowiada za związki, no to wtedy będziemy to przekładać na to, jak ta osoba się zachowuje w związkach, jakie osoby jej się podobają i będzie szukała tej intensywności w obszarze związków. Tutaj mamy ascendent, czyli to, jak ludzie cię postrzegają i to, że ty również tak postrzegasz świat, jak Skorpion. No dobrze, mamy to opykane.
Tak, ale też pozwolę sobie zauważyć, no bo mój znak zodiaku to jest panna, bo jestem wrześniowa i panna się właśnie kojarzy bardziej z takimi osobami poukładanymi, spokojnymi.
Proszę. Tak. Do tego przejdziemy.
I ja nie do końca nigdy pasowałam do tego mojego znaku zodiaku właśnie.
No bo nie jesteś jednym znakiem właśnie, to jest ta cała magia, jak już się wchodzi w tą astrologię powyżej, wiesz, ostatniej strony Bravo Girl, że nie jesteśmy jednym znakiem, że tam jest naprawdę bardzo dużo różnych rzeczy, no bo człowiek jest bardzo istotą skomplikowaną, wielowymiarową i tak samo kosmogram to w pewnym stopniu reprezentuje, że jesteśmy bardzo wielowymiarowi. No dobra, słońce. Słońce, czyli nasze ego, taka nasza droga życia, indywidualizm. No i tu, jak już powiedziałaś, jesteś panną, czyli słońce było w znaku panny. I zazwyczaj znamy właśnie ten słoneczny znak. Jak ktoś mówi, że tak, to jest ten taki...
Czyli ten znak zodiaku to jest gdzie było słońce.
Tak, dokładnie.
Okej.
No tak. Przyjęło się, że właśnie u nas w naszej kulturze słońce jest najważniejsze, więc wszyscy wiedzą, że są wodnikiem, że są skorpionem, bo słońce było w tym znaku. Nie zawsze tak było. W niektórych kulturach bardziej był brany pod uwagę księżyc, czyli strefa emocji, ale to już jest na inny podcast temat. Dobrze, słońce w pannie, czyli jesteś właśnie taka trochę poukładana i szanujesz, cenisz sobie, jak jest wyznaczony plan, ale na przykład w pannach ja też bardzo lubię, że one na bieżąco są w stanie ten plan zmieniać. Jeżeli przychodzą jakieś nowe informacje, nie jest tak, że sobie po prostu, wiesz, wymyślisz i to jest nie do ruszenia, tylko na bieżąco jest aktualizacja tej wiedzy i dostosowywanie tak, żeby to wszystko płynęło i miało sens. Bardzo lubię to w pannach. No i też takie praktyczne podejście do życia, w sensie jakby to powiedzieć, nie lubisz inwestować swojej energii w coś, co nie do końca ma pokrycie w świecie rzeczywistym.
Mhm.
To jeżeli o słońce chodzi. Pójdźmy dalej, bo dalej jest ciekawie. Dalej mamy księżyc, czyli księżyc odpowiada nam w kosmogramie za naszą strefę emocji, naszej podświadomości, tak jakby słońce jest tym, co oświetla, a księżyc jest tym takim z tyłu, nie? Że to jest, co jest w intuicji, nie do końca takie uświadomione, ta strefa trochę spod spodu. No i też reprezentacja kobiecej energii to jest czasami tak odbierane. Księżyc masz w znaku wodnym ryb. Ryby to jest końcówka koła zodiakalnego, to jest ostatni znak i one są takie bardzo empatyczne, bardzo otwarte na jakieś duchowe rzeczy, żyją mocno w swoim wyimaginowanym świecie. Nie zawsze to jest właśnie, to tu się kłóci z twoją panną, nie? Że tu masz taki dychotomię, że niby od góry twoje słońce oświetla i wszystko jest poukładane, ale jak przychodzisz do emocji i podświadomości, to tutaj może być tak zwana odklejka i <laughs> no niemożliwe, Zodiakara ma znowu rację.
Boże, to się wszystko zgadza.
<laughs> Tak, no jesteś bardzo wyczulona na swoje otoczenie i masz duży talent do przeczytania emocjonalnego człowieka. Że no to też na pewno nadaje ci ten ascendent w Skorpionie, bo to są dwa znaki wody, więc i ascendent, i ten księżyc, wszystko jest takie, wiesz, tu podświadomość, tutaj jak odbierasz i ta woda nadaje ci dużą intuicję, bo woda generalnie jest związana z intuicją, z emocjami. Także tego jest sporo u ciebie. Przejdźmy sobie dalej. Merkury. Merkury to pewnie kojarzysz retrogradację Merkurego.
Oczywiście, to jest moje nowe ćwiczenie na wymowę, retrogradacja Merkurego.
Oczywiście, wszyscy. Tak, przed nagraniem robimy sobie retrogradację Merkurego, retrogradację Merkurego i <laughs> jesteśmy rozgrzani. Merkury odpowiada za naszą strefę intelektu, za to, jak się komunikujemy, za to, jak przetwarzamy informacje, jak je zdobywamy. I tutaj z powrotem mamy Pannę. A przede wszystkim Merkury opiekuje się Panną, bo jakby planety są też jakoś tam dopasowane do tych archetypów, że Słońce to jest lew, bo tak jakby podobne rzeczy są. Merkury jest od Panny, bo właśnie strefa mentalna, to jak, że jest wszystko poukładane, Merkury lubi porządek, nie?
Ale czy każda panna ma Merkurego również w pannie? Czyli...
Nie, absolutnie nie. Nie, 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 to nie jest zawsze tak.
Okej.
To może wszystko się tutaj trafić, aczkolwiek z Merkurym jest tak, że dalej niż dwa znaki od tego słonecznego nie odejdzie, bo po prostu bieg Słońca i Merkurego jest tak, że one się nie mogą rozejść bardzo. Raczej są obok siebie, tylko poprzez te regradacje, retrogradacje sobie tak krążą, ale raczej są dosyć blisko. No ty akurat masz w tym samym znaku co Słońce, ale to absolutnie być nie musi.
I co to znaczy?
To znaczy, że no znowu wracamy do tego archetypu panny. To jest poukładane, to jest praktyczne, masz bardzo bystry umysł. Jeżeli chodzi o to, że ona jakby, panna jest z Merkurego, Merkury opiekuje się panną, ta energia jest podbita, kiedy znak jest u siebie.
Mhm.
Więc to wszystko, o czym mówiłam z tą panną, w strefie twojego intelektu jest podbite, czyli masz bardzo właśnie bystry umysł, jesteś łatwo sobie w stanie przyswoić informacje. No i co jeszcze w sumie? Moja przyjaciółka ma Merkurego w pannie, powinnam bardziej się z tego przygotować. <laughs> Będę miała pojazd. <laughs>
No dobrze, ale my tak przelecimy się przez wszystkie planety? To...
Myślę, że zatrzymamy się na Marsie, bo to do Marsa mamy planety indywidualne, które zmieniają się dosyć często, a później już mamy takie generacyjne, które już wyznaczają, jaka jest cała, wiesz, rodząca się generacja.
No dobra, to potem mi trochę o tym opowiesz, ale rozumiem, że kolejna będzie Wenus.
Tak jest.
No to dawaj.
Mamy to. <laughs> Była geografia w szkole.
Tyle pamiętam.
<laughs> To na geografii się uczyła, czy na czym?
Tak, chyba.
Na geografii. Wenus w znaku wagi. I tutaj mamy tą samą sytuację, co miałaś z Merkurym, czyli jest u siebie, bo Wenus opiekuje się znakiem byka oraz wagi. Wenus odpowiada w naszym kosmogramie za to właśnie, jak jesteśmy w miłości, w związkach, ale też gdzie szukamy piękna, gdzie je dostrzegamy, gdzie jest nasza harmonia, gdzie jest nasz balans. No taka, wiesz, planeta przyjemności i żeby było miło i takie, no Wenus, nie?
Mhm.
Afrodyta. Więc u ciebie jest w wadze, tak jak wspominałam, waga i bardzo dużą rolę, znaczy waga przykłada dużą wagę, <laughs> powiedzmy, do socjalu, do życia towarzyskiego. Więc na pewno osoba, z którą chciałabyś spędzać życie, nie może być taka zamknięta na ludzi. Musi jednak gdzieś tam mieć ten taki, wiesz, otwarcie na to, co was otacza i na to, żeby sobie gdzieś wyjść, miło spędzić czas, na to, żeby właśnie był jakiś balans zachowany w relacji, bo waga, jakby wiesz, waży i stara się szukać cały czas balansu.
Mhm.
Stara się, żeby było wszystko no też trochę poukładane, tak żeby było wszystkim miło i wszyscy byli wysłuchani i wszystko było zbalansowane, harmonijne, żeby nie było jakichś takich wyrzutów w lewo, w prawo, żeby nie było skrajności.
Mhm.
Raczej balansujemy to, żeby było po prostu, wiesz, spokojnie, miło, harmonijnie.
Okej.
Więc w miłości będziesz na pewno poszukiwała takiej właśnie harmonii, ale też połączenia intelektualnego, bo waga jest znakiem powietrza, a powietrze to jest właśnie tak sprawa intelektu. To, co się dzieje u nas w głowie, Dla mnie przepis na to, żeby wyrwać znak powietrza, to jest przegadać całą noc, wiesz, o czymś istotnym i wtedy jakby poprzez rozum do serca, więc trochę też masz poprzez rozum do serca. No i mamy ostatnią z tych planet indywidualnych. Mars w Strzelcu. Co prawda nie jest u siebie, ale Mars jako, no dosyć ogniście nam się kojarzy, no bo to walka, ogień, bóg wojny. Strzelec również jest ogniem, więc to jest taki... On się dobrze czuje w znakach ognia, ten Mars. No i właśnie Mars odpowiada nam za to, jak walczymy, jak zdobywamy, również za strefę seksualną. W Strzelcu na pewno podbita jest potrzeba wolności. Różnej, mentalnej i takiej fizycznej, w każdej. Po prostu mamy osoba, która ma Marsa w Strzelcu, ma przekonanie o tym, że po prostu mamy prawo do wolności i tam jest kropka i nie ma w ogóle dyskusji o tym. To jest bardzo intensywna energia i trzeba dobrze umieć ją ukierunkować, żeby nie była rozproszona, bo strzelec potrafi tak sobie skakać po prostu po bodźcach, zdobywać sobie różne rzeczy, ale jeżeli to nie jest ukierunkowane, to można się łatwo w tym zagubić, więc jeżeli chodzi o ciebie, no to masz na pewno duże pokłady siły do walki, masz duży drive wewnętrzny, ale jakby musisz nauczyć się ukierować to w dobrą stronę, ale myślę, że z tą panną, którą masz tam, bo trzeba patrzeć na cały kosmogram, nie?
Mhm.
Nie można tak sobie powyrywać. Z tą panną, którą masz i z tym wyczuleniem, które daje ci ten skorpion i ta ryba, myślę, że akurat masz tutaj spoko, że jesteś w stanie to ładnie sobie zaprogramować i ukierować. Więc tak, czy masz jakieś pytania? Czy coś było niejasne? Czy wszystko było niejasne?
Nie, no to w ogóle jest przerażające, bo według mnie to się wszystko zgadza.
Mm.
Tylko zastanawiam się, czy to się wszystko zgadza, bo ja tak, bo jest uniwersalne dosyć i raczej takie, że chciałabym tak o sobie myśleć, jak mi powiedziałaś, czy to się faktycznie zgadza, bo się zgadza, bo i ta kwestia poukładania, planowania, dobrej organizacji, ale też na drugiej szali tego takiego uduchowienia i tego takiego poszukiwania czegoś głębiej, to wszystko jest o mnie, to wszystko jest o mnie, więc jestem trochę, powiem ci szczerze, zaniepokojona.
Bo jest uniwersalne, czy... Mm? Mm. Mhm. Mm.
<laughs>
<laughs> No to się właśnie zaczyna magia, jak po raz pierwszy sobie to przeczytasz i masz takie, kurde, tam się wszystko zgadza. Ja się zastanawiam, wiesz, czy to jest o to chodzi, że to jest takie uniwersalne i każdy mógłby do siebie to przyłożyć, ale no nie wydaje mi się, że aż tak jest to uniwersalne. W sensie na przykład ascendent w Skorpionie moim zdaniem jest, no nie, jeżeli tego nie masz, to nie da się tego udawać. A ja też zauważyłam w moim życiu, bo ja jako posiadaczka tego ascendentu, że przeciągam ludzi z ascendentem w Skorpionie. Jak zaczęłam sobie sprawdzać, wiesz, jak się dopiero zaczęłam interesować tą astro tak na grubiej, to zaczęłam sprawdzać oczywiście chłopaka, byłego chłopaka, przyjaciółkę, drugą, trzecią i tak z 80% moich najbliższych ludzi okazuje się, że ma ascendent w Skorpionie.
Mhm. Mój mąż jest w ogóle skorpionem, po prostu.
Wiem, sprawdzałam też jego kosmogram, to jest też na inny odcinek. <laughs> Opowiem ci w aucie.
A powiedz mi coś o tych kolejnych planetach, które mówiłaś, że są generacyjne. Co to znaczy?
Tak. To znaczy, że ich znaki zmieniają się troszkę wolniej, więc osoby, które rodzą się No załóżmy, weźmy najbardziej skrajnego Plutona, który ma tam od 10 do tam ponad 20 lat, jeżeli chodzi o przebywanie w danym znaku. Wszystkie osoby, które przez ten okres 10 do 20 lat się rodzą, mają ten sam znak w Plutonie. Więc to już jest generacja Plutona w Skorpionie.
A jaki ja mam znak w Plutonie?
W Plutonie, moja droga, już patrzymy, masz Skorpiona. <laughs> Również, tak jak ja. I no to dla mnie jest generacja, która, bo też Pluton się opiekuje Skorpionem.
Mhm.
To jest generacja, która przerywa traumy, przerywa jakieś takie, wiesz, rodowe. My poszliśmy w końcu na terapię.
Mhm.
My jakby coś robimy, jakby jesteśmy troszkę z boku, nie?
No tak. Bardziej świadomi tego, co było źle i co należy naprawić, tak.
Tak. Zmieniamy bieg. Że lecieliśmy tu i przyszliśmy my i stwierdziliśmy, spadamy stąd. I to jest jakby...
I znowu się wszystko zgadza.
<laughs> No niemożliwe. <laughs> To jest planeta śmierci i odrodzenia, więc ona przynosi takie bardzo duże szoki, że nie uciekniesz przed taką zmianą i ona jest dość nagła, bywa bolesna, ale jest bardzo potrzebna. No jakby wiesz, rozpracowywanie jakichś traum i patrzenie w tabu i tam, gdzie wszyscy nie chcą patrzeć, a Plutony w Skorpionie kochają patrzeć, to jest czasami bolesne, ale to jak po prostu ten Feniks powstaje potem z tych popiołów, to jest warte tego. Więc no taką mamy rolę, z tym przyszliśmy, jesteśmy generacją Plutona w Skorpionie.
Niesamowite. A czy, no bo jak siedzisz w tym świecie astrologicznym, patrzysz w gwiazdy, masz wrażenie, że na przykład wykonywanie takich kosmogramów, kto to w ogóle robi? Czy rośnie tego popularność, czy
Wydaje mi się, że ostatnio wzrosła przez ostatnie lata dosyć mocno. Zastanawiam się, czy to jest kwestia na przykład tego, że no, ludzie potrzebują duchowości, a takie tradycyjne, wiesz, kościół.
no prostolinijna duchowość, która już nam zupełnie nie odpowiada?
Tak, no tak samo, wiesz, rytuały, one są troszkę zawłaszczone przez no, duże instytucje jak kościół, a nie każdy jest w kościele, nie każdy ma ochotę, a jednak mamy potrzebę rytuałów.
Mhm. No, Kościół robi dużo, żeby nas zniechęcić do siebie, a jednocześnie takie osoby jak my, które mają...
No na pewno. <laughs> Mają potrzebę jakiejś duchowości, no to szukają bardziej takiego indywidualnego podejścia.
Tak.
Wydaje mi się, że astrologia świetnie się wpisuje w ten nurt indywidualnego podejścia, a z drugiej strony jest też jakieś połączenie. Mamy, wiesz, określoną ilość archetypów i da się jakoś to wszystko poukładać w szufladkach.
A historycznie to jest chyba jakaś wiedza dosyć taka starożytna.
Jedna z najstarszych, tak, totalnie. No to jest jeden z takich pierwszych uniwersalnych języków. No ludzie zaczęli obserwować gwiazdy i przekładać to na swoje życie. Nie znam dokładnej, wiesz, myślę, że nikt nie zna. Znaczy jak ktoś zna, to proszę na mnie <laughs> napisać i mi powiedzieć, bo jestem ciekawa, ale nie znalazłam informacji, gdzie i jak dokładnie to się zaczęło, bo to są naprawdę prehistoria.
Ale taki kosmogram na przykład, bo dzisiaj rozmawiamy o kosmogramie, to on jest tak samo interpretowany od zawsze? To znaczy te archetypy, o których mówiłaś, te planety w różnych...
Archetypy są raczej takie same, planety też raczej są takie same. No właśnie nawet patrząc, że wiesz, Mars, Bóg wojny, działania, to wszystko jakby jest połączone gdzieś tam.
Mhm. Czyli ta interpretacja tego, która planeta jest w którym znaku, się właściwie nie zmienia od wieków.
One są dosyć stałe. Raczej bardzo nie. Oczywiście można tam troszeczkę, wiesz, dostosowywać do czasów, ale generalnie to jest to uniwersalny język.
Mhm.
No, określone archetypy, określone planety i tyle.
No ja powiem ci, jestem cały czas w takim lekkim szoku, bo wszystko, co tutaj powiedziałaś się... Ale to jeszcze powiedz mi o tych pozostałych generacyjnych planetach. Czyli poczekaj, żebym się teraz wykazała wspaniałą wiedzą geograficzną.
No dawaj.
Skończyliśmy na Wenus. Jowisz?
Jowisz.
Saturn, Uran, Neptun.
Tak jest. Jowisz w Koziorożcu masz. Jowisz przynosi powiększenie i on powiększa nie tylko dobre rzeczy, ale również złe. Ale no jest takim boostem, nie? Że jak też jeżeli masz coś w Jowiszu i żyjesz według tego archetypu, rozwijasz w sobie ten archetyp, to jest duża szansa, że będzie ci się powodzić. Że to jest taki ktoś, kto przynosi nam fortunę i ekspansję.
Mhm.
Koziorożec natomiast to jest znak ziemi, taki bardzo też poukładany i działający, zdobywający, wyznaczający sobie jakieś cele i zdobywający je, gdzie nawet samo zdobywanie jest ważniejsze niż cel, jeżeli chodzi o koziorożca.
Mhm.
Więc no u ciebie punkt fortuny, że tak powiem, znajduje się w tym znaku, także jeżeli działasz tak, jak koziorożec działa, no to raczej jest duża szansa, że będzie ci przynosił szczęście.
Czyli Fortuna na mnie czeka. Zapraszam, Fortuno, zapraszam do mnie.
No zapraszamy, zapraszamy, tylko musisz, wiesz, planować sobie dobrze.
Ale jak wiemy, mam coś tam w pannie. <laughs> Merkurego w pannie.
<laughs> Coś tam masz, coś tam masz.
Więc powinno być okej z tym planowaniem.
Będzie dobrze, będzie dobrze, pani się nie martwi. Gwiazdy są po pani stronie. Saturn masz również w Skorpionie, masz strasznie dużo Skorpiona. W ogóle czekaj, ja sobie jeszcze sprawdzę, jak u ciebie się żywioły rozkładają, bo można sobie to wszystko podliczyć i zobaczyć, co dominuje.
Ojej, to jest jeszcze... No właśnie i strasznie dużo rzeczy w Skorpionie i męża mam Skorpiona.
No, nie ma przypadków, są tylko znaki. No i wodę masz akurat najbardziej rozwiniętą. Na drugim miejscu jest ziemia.
A woda za co odpowiada?
Za emocje, za intuicję, za przeżywanie. No to jest też skorpion i ryby i rak.
A ziemia?
A ziemia, no właśnie to jest takie działanie, wiesz, blisko ziemi.
Wszystko się zgadza. Wszystko się zgadza.
Wszystko! <laughs> All of it. O i widzisz, i teraz tryb samolotowy właśnie stwierdził, że już koniec. <laughs> Przepraszam pana dźwiękowca, na chwilę muszę odpalić sobie.
No dobrze. No dobrze, to ty odpalaj, bo jeszcze skoro już ruszyłyśmy Plutona, Jowisza, to jeszcze nam został Saturn, Uran, Neptun, chociaż żebyśmy dwa słowa o tym powiedziały, żebyśmy zrobiły komplet.
Dobrze.
A póki ci się ładuje mój kosmogram, to powiem tylko, że no to jest coś bardzo ciekawego i oczywiście nie należy w to, znaczy nie trzeba w to wierzyć, ale tak z ciekawości mnie na przykład
Mi absolutnie nie zależy, czy ktoś w to wierzy, czy nie. Ryba.
ja jestem no zszokowana, bo wszystko mi tu pasuje.
Wiesz, dla mnie jest to też taka nauka o tym, jak na przykład dane archetypy ze sobą współdziałają. No bo archetypy nie wzięły się znikąd, to są jakieś tam zachowania ludzkie, które można jakoś zebrać do szufladki i nazwać i przejawiamy je w różny sposób.
Mhm.
I to, jak one właśnie między sobą się mieszają, to, że każdy jest istotny i każdy coś wnosi i każdy ma też złą stronę medalu, więc to mi daje taki też psychologiczny wgląd.
Saturn.
Saturn. Saturn to tak mówimy o nim z moją Angelką, z którą mam podcast, że taki surowy ojciec kosmiczny. Że on przychodzi i robi egzamin.
Mhm.
Na przykład istotnym wydarzeniem w świecie człowieka jest okolica 30, kiedy jest tak zwany powrót Saturna. Ja akurat mam teraz. I to oznacza, że on jest w tym samym miejscu, w którym był, jak się urodził. Czyli ja mam w rybach, więc teraz wszedł w ryby, ja mam powrót Saturna i to jest taki egzamin dojrzałości w okolicy 30 i w zależności od znaku i domu, w którym się znajduje, to przynosi inne lekcje. Ty miałaś, moja droga, w Skorpionie właśnie.
Coś ten skorpion mnie prześladuje, naprawdę.
<laughs> No prześladuję. No.
<laughs>
Duża potrzeba kontroli mogła tam być, bo tak, w sensie moment twojej 30 mógł być bardzo właśnie taki intensywny pod względem potrzeby kontroli.
Ale że ja ją odczuwam?
Ale tutaj mamy 12. dom, to jeszcze tak na szybko powiem, że to oznacza o obszar, w którym to było. A 12. dom to jest taka strefa też właśnie taka rybia, mentalna, że ta potrzeba kontroli była mniej, jeżeli chodzi o takie przyziemne rzeczy, tylko bardziej w głowie, jeżeli chodzi o zapanowanie nad swoimi myślami i swoimi przekonaniami.
Mhm. Coś jeszcze jest w tym Saturnie?
Tak, no tam dużo jest rzeczy, ale kurczę, powiem ci, że Saturn w Skorpionie wiele razy nie spotkałam, bo chyba późniejsze dopiero Saturny czytałam, więc tak nie pamiętam teraz na szybko.
Ważnego?
Myślałam, że skończymy sobie na tych indywidualnych. Dobra, może zostawmy go i przejdźmy do Urana.
Uran to jest, mówi się uraniczny szok, czyli taki nagła zmiana, którą przynosi. I w kosmogramie odpowiada za twoje poczucie wolności, za jakieś tam rewolucje, jakie wprowadzasz w życiu, za to, jak przejawiasz swoją indywidualność, oryginalność. I tu mamy w Strzelcu, w którym też miałaś Marsa. Przypominam, już o Strzelcu mówiłyśmy. On też jest taki właśnie, lubi wolność, lubi sobie, wiesz, popróbować.
Mhm.
No i osoby, które mają Urana w Strzelcu, bardzo duże jest dla nich potrzeba ekspansji, jeżeli chodzi o przekonania, o filozofię. Trzeba zdobywać cały czas nowe punkty widzenia. I na przykład u ciebie właśnie tak to się będzie przejawiało, że będziesz postrzegała wszystkich jako równych. Co tam jeszcze? Co jest dosyć optymistyczny ten strzelec w ogóle, więc on nadaje zawsze taką energię pozytywną. Oczywiście za dużo pozytywnej energii też potrafi być toksyczne, ale raczej jest taki otwarty, właśnie poszukujący i nieoceniający, więc twoja oryginalność, twoja wolność będzie się przejawiać w takim ognistym poszukiwaniu tego dążenia do poszukiwania nowych filozofii. No i Neptun.
No i został nam Neptun, tak.
Też w Strzelcu. Neptun to jest iluzja, to jest fantazja, to jest takie za mgłą. Nawet jak się spojrzy na tego niebieskiego Neptuna, to on jest taki, wiesz, trochę jest, trochę go nie ma. I to jest planeta, która nam będzie odpowiadała za takie mistyczne rzeczy w nas i trochę też nie do końca uświadomione, ale też właśnie przez to, że jest również w Strzelcu, no to zarówno ten Uran i ten Neptun i to wszystko jest obok siebie, więc to nie do końca u ciebie będzie tak, że to jest nieuświadomione, że ta twoja moc płynąca z tego Strzelca w Neptunie jest nieuświadomiona. Tutaj akurat mamy tak, że raczej masz do tego dostęp. No i znowu wracamy do tego poszukiwania nowych filozofii i używania tych nowych filozofii, żeby walczyć o jakieś idee. Bo Neptun to również jest idea, więc u ciebie na pewno jest duże osadzenie w tym, w co wierzysz, ale też walki o to, bo ten strzelec, który jest ogniem, robi. Ogień zawsze robi, działa. Więc tu jeżeli chodzi o twoje przekonania, na pewno jesteś mocno w nich osadzona i nie masz problemu z tym, żeby powiedzieć o tym głośno, żeby o to zawalczyć, żeby stanąć w obronie.
No to jest niepokojące wszystko, <laughs> bo według mnie się absolutnie wszystko, co powiedziałaś, zgadza z moją osobowością, ale tak jak mówiłam wcześniej, ciekawe, czy to jest dlatego, że ja chcę tak o sobie myśleć i że to jest tak skonstruowane, że jest dosyć uniwersalne, ale też dosyć takie no, pochlebcze, że to są cechy, które ja bym chciała w sobie widzieć. Powiedz mi tylko, czy żeby taki kosmogram sobie zrobić, to rozumiem, że teraz można to zrobić po prostu na jakiejś stronie internetowej, prawda?
Tak, oczywiście, jak sobie wpiszesz, raczej wolę po angielsku, bo po polsku nie ma aż takiej bazy. Birth chart calculator. <laughs> Yeah.
Okej.
<laughs> Alright. To wiesz, wystarczy, że wklepiesz dane i będziesz miała zawsze tam ileś zdań pokrótce o tym rozpisanych, więc można sobie to wszystko przeczytać na spokojnie. Każdy swój zrobić. Polecam. Jest fajna zabawa.
Bardzo ci dziękuję za to, że zgodziłaś się mi to opowiedzieć z punktu widzenia i z perspektywy osoby, która w tym siedzi, bo to zawsze jest znacznie przyjemniejsze w odbiorze, niż gdybym sama sobie to jako zupełna laiczka sprawdzała. Także oczywiście ja nie namawiam nikogo, żeby w to wierzył, ale myślę, że jako taki eksperyment, żeby sobie po prostu sprawdzić i na ile to się zgadza z naszą własną opinią o sobie samym, jest to bardzo ciekawe. Więc bardzo ci za to dziękuję, ale umówimy się jeszcze kiedyś na taki kosmogram partnerski.
Partnerski.
<laughs> Sprawdzisz mi, czy dobrze wyszłam za mąż.
<laughs> Jak powiem, że nie, to kończymy z tym, rozumiem.
To wtedy nie wyemitujemy tego odcinka. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Jana Tsekh, współautorka podcastu Jazda po gwiazdach w Newonce Radio. Dziękuję ci bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A ja oczywiście zapraszam na kolejne odcinki Teorii Spisku na kanale YouTube'owym Sekielski Brothers Studio.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/sekielski. Zostań naszym patronem.